Dobry wieczór Państwu, jesteśmy na Stadionie Miejskim w Białymstoku przy ulicy Słonecznej, gdzie dziś absolutnie słonecznie nie jest, pada rzęsisty deszcz, wieje wiatr z prędkością trzydziestu trzech kilometrów na godzinę, jest około trzynastu stopni Celsjusza i w tej aurze rozgrywać się będzie spotkanie czternastej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy, gdzie Jagiellonia podejmie Stal Mielec, a mecz Jagiellonii ze Stalą z całą przyjemnością skomentuje dla Państwa Dominik Stachowiak. Kłaniam się nisko. Ekspresowo wychodzą Mielczanie z tymi atakami po przejęciu piłki, kiedy Jagiellonia jest wysoko, ale teraz stracili. No i szansa przed gospodarzami. Hansen, ale gol! Ależ to zmieścił po dalszym słupku Norman Hansen i Jagiellonia otwiera wynik. Mówiłem o kontrze Stali, a tutaj szybkie przejęcie Białostoczan i w dziewiętnastej minucie pierwszy gol w tym spotkaniu i pierwszy gol w czternastej kolejce Ekstraklasy, bo w starciu Piasta z Koroną padł bezbramkowy remis. Czwarte trafienie Kristoffera Normana Hansena w tym sezonie. Nie mogła zrobić tego lepiej Jagiellonia. Zagranie Marczuka, no i Hansen bezbłędnie w boczną siatkę, w prawy dolny róg bramki Mateusza Kochalskiego. Wściekły oczywiście bramkarz gości, ale tutaj nie dało się nic więcej zrobić. Wygrał jednak pozycję Bartłomiej Wdowik, on w środku pola, ależ tam widział Viniciusa, ale do piłki dopada Marczuk, rzut karny dla Jagiellonii, więc Bartłomiej Wdowik za chwilę stanie oko w oko z Mateuszem Kochalskim. Dwa rzuty karne już wykorzystał. Trafił z Lechem, trafił ze Śląskiem, a teraz Wdowik trafia ze Stalą. dwa do zera prowadzi Jagiellonia, dwudziesta trzecia minuta, ależ to były dwa szybko wymierzone ciosy i znów z udziałem przy bramce Dominik Marczuk, a Bartłomiej Wdowik z kolejnym swoim trafieniem w tym sezonie i znów ze stałego fragmentu gry. Inaczej Wdowik po prostu goli nie strzela. Siódmy gol w tym sezonie, trzeci z rzutu karnego, trzy bramki także bezpośrednio z rzutów wolnych, jeden gol bezpośrednio z rzutu rożnego. Nie wyczuł Mateusz Kochalski intencji lewego obrońcy Jagiellonii. Strzał w prawy dolny róg bramki. I jakby umówił się z Hansenem, że tam dzisiaj będą strzelać piłkarze Jagiellonii. Kochalski rzucił się w przeciwną stronę. Jaga prowadzi ze Stalą dwa do zera. Deszcze niespokojne potargały Stal w pierwszej połowie w Białymstoku. Jagiellonia prowadzi dwa do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach zespołem z Podkarpacia. Trafienia Kristoffera Normana Hansena oraz Bartłomieja Wdowika. Teraz świetny wślizg Nene i przejmuje Jagiellonia. Jesus Imaz oddał Portugalczykowi, Nene do środka, Saczek i Imaz, ma sporo miejsca Hiszpan, wypuszczony tam Tomasz Kupisz, dobiegnie Stojinowicz, centra na dalszy słupek, Lewicki próbuje zgrać tę piłkę, Imaz strzela gol po rykoszecie, piłka wpada do siatki, trzy do zera, prowadzi Jagiellonia, siedemdziesiąta dziewiąta minuta, no i wraca król Białegostoku, Jesus Imaz i łagodnie uśmiechnięty Adrian Siemieniec.
Z kolei na ławce rezerwowych zapłakany Jarosław Kubicki. I mamy zestawienie ludzkiej radości i dramatu. Czwarte trafienie Imaza w sezonie. On sobie tę bramkę wypracował w dużej mierze. Centra Stojnowicza może nie była idealna, ale wywalczył piłkę Lewicki. To nie byłby gol, gdyby Imaz nie trafił w swojego rywala. To nie będzie bramka zaliczona na jego konto, bo to będzie trafienie samobójcze Mateusza Matrasa od jego pleców. Odbita piłka. trzy zero Jagiellonia prowadzi ze Stalą Mielec. I powoli zbliżamy się do tej średniej cztery gole na mecz w Białymstoku. Znów daleka piłka, Jagiellonia jeszcze szuka gola, Imaz, wypuszczony Tomasz Kupisz, Kupisz w polu karnym, pada Kupisz, wapno! Jest drugi rzut karny dla Jagiellonii w tym meczu, ależ to są szybko wyprowadzane ciosy. Wręcz jak rasowy bokser zachowuje się Jagiellonia, jakby Mike Tyson tutaj wszedł do ringu. To musiała być jedenastka, położył się w zasadzie Bert Esselink na Tomaszu Kupiszu. Dostaje jeszcze sygnał na słuchawkę Szymon Marciniak i chyba ten faul zaczynał się przed polem karnym. To nie będzie rzut karny dla Jagiellonii, będzie rzut wolny. No a jak rzut wolny, to też w sumie prawie jak rzut karny, bo do piłki podejdzie Bartłomiej Wdowik. Żółta kartka dla faulującego Tomasza Kupisza, czyli Berta Esselinka, i faktycznie to przewinienie zaczynało się jeszcze przed szesnastym metrem. Dużo szczęścia ma teraz Stal, ale czy można mówić o szczęściu, kiedy do piłki podchodzi facet z numerem dwadzieścia siedem w żółto-czerwonym pasiaku? Bartłomiej Wdowik. Trzy gole bezpośrednio z rzutów wolnych, więcej niż wszystkie zespoły w Ekstraklasie razem wzięte. Statystyka wybitna, ustawił mur Kochalski. No i zobaczmy, Nene oraz Wdowik. Ruszył Bartłomiej Wdowik, okienko! On to ma! Czwarty gol z rzutu wolnego w tym sezonie, dublet Bartłomieja Wdowika. To co mówiłem, rzut wolny prawie jak rzut karny. Niesamowity jest Wdowa. Jaga prowadzi cztery do zera ze Stalą Mielec, a Bartłomiej Wdowik strzela czwartego gola bezpośrednio z rzutu wolnego w tym sezonie. Nieprawdopodobne jest to, co wyczynia dwudziestotrzyletni lewy obrońca Jagi. Ósmy gol w tym sezonie. Wszystkie ze stałych fragmentów gry. Dać mu piłkę stojącą, a on zamieni ją w dzieło sztuki, którego Da Vinci by nie namalował. A za ten wieczór w Białymstoku dziękuję Państwu, Dominik Stachowiak. To była prawdziwa przyjemność skomentować to spotkanie. Do usłyszenia. Dobranoc.